Mocno trzymam kierę Ze mną pani w tym zabójczym ciele Skupiają się na mnie, bo robi karierę Skupiają się na mnie, bo jestem raperem Jadę z małolatem zakręcić oferę Wchodzimy oknem na typa kwaterę Wiesiał nam pieniądze i wyłączył tele Tak się tu nie robi, jebany frejerze Pisze jej listy, zakochany Shakespeare Wystawiam głowę przez okno BMW Stoję ci pod domem i wysyłam meski Nie mi mi kurwa, bo ktoś cię odwiedzi Problemy i pękają pięści Musisz załatać mi serce jak lesji Jestem samotny, mam wkurwę pieniędzy Wrócę się w hotelu i zaczynam tęsknić Znowu jestem głodny i sens się nie spełnił Wyganiam nią niecalutko, dziwęś ona jest ostra i nie robi selfie Uważaj tylko, nie płacz, bo żań Tokio, Paryż i Moskwę Nie martw o mnie, już dawno dorosłem Jak ziomal jest smutny, to wycwania Sek, jak portfel jest pusty, to jedzie na koncert Halo, powiedz mi proszę Nie dzwonię za późno do ciebie Na pewno nie dzwonię za późno Halo, powiedz mi proszę Nie dzwonię za późno do ciebie Na pewno nie dzwonię za późno Znów słyszę szumę Wycwaniać co noc Kiedy odbierasz mnie jak samochód Znów słyszę szuma, to miał być twój głos Nie trać mi z oczu, bo zniknę za mło. I wszystkie przybały nam muszły na sucho Siedziałem na bloku, Zbawane lufo To miło, że wszystko gdzie dziś bawi suko Ale na wtedy nie było do śmiechu Czterech ziomali gotowych do biegu I ciągle ryzyko, i życie bez reguł Można by oszaleć, mówię ci kolego Jest ostro, jest ciemno I na długich wjeżdżamy w las Jest kosmos, jest piekło nie kuszę jak hajs, jest problem i wężą Możliwe, że widzisz mnie dzisiaj ostatni raz bez ogień i nieś to Tylko on ciebie nie zdradzi, jeśli przyjdzie czas Na, Halo, powiedz mi proszę Nie dzwonię za późno do ciebie Na pewno nie dzwonię za późno Halo, powiedz mi proszę nie dzwonię za późno do ciebie, na pewno nie dzwonię za późno. Znów słyszę szum, a to miał być twój głos Nie trać mi z oczu, bo zniknę za mgło. Nie mam już siły wydzwania co noc, kiedy odbierasz mnie jak samoszo. Bo zniknę za młą. Nie mam już siły wyzwania co noc Kiedy odbierasz mi Jak samochód Znów słyszę szum to miał być twój głos Nie trać mnie z oczu